Projekt A dokąd to? To spotkanie kół gospodyń wiejskich z województwa kujawsko-pomorskiego, śląskiego, jak również pomorskiego.
Jak nam dyrektorka powiedziała, że przyjadą dziołchy z Górzna, no to trzeba się było spiąć. Chcieliśmy z najlepszej strony się pokazać.
Chcieliśmy im pokazać przez ten projekt, że w innych gminach, w innych częściach Polski są również kobiety, które działają w swoich kołach gospodyń, mają swoje pomysły i warto tymi pomysłami się podzielić.
W przypadku wizyty Koła Gospodyń z Górzna okazało się, że nasze panie nigdy nie były na Nikiszowcu, czyli historycznym miejscu bardzo mocno związanym ze Śląskiem. Pokazuje to też często, że nie mamy czasu na naszą najbliższą okolicę, szukamy daleko różnych rzeczy, a takie projekty są okazją do poznania ciekawych miejsc nawet u nas.
Ale wyjazd no niesamowity.
Nasze spotkanie integracyjne naprawdę dużo nam dało. Będziemy korzystać z tego.
Wszystko to takie insze niż u nas, nie? Takie zaskoczenie, no miłe zaskoczenie, ale dziołchy te same, te gościnne.
Normalnie nasze baby.
Czułyśmy się, jakbyśmy były po prostu, nie wiem, w rodzinie. No, tak, sympatyczne.
Od dawna, tak Bo to, co my zauważyły, i jedne koło, i wasze koła, są bardzo młode osoby.
One są szczęśliwe bardzo.
Im się chce, oni patrzą inaczej trochę na świat.
Ale młode duchem by po prostu, nie? Te kobietki naprawdę niby starsze są, ale naprawdę są takie sympatyczne.
Wymieniłyśmy się numerami telefonów, żeby mieć ten kontakt, żeby później już na łączach współpracować. Także naprawdę warto.
One dzwonią do nas, my tam do nich. Przesympatyczne.
No u was jest całkiem inne niż u nas. Także mm, bardzo dużo dobrych takich przykładów mamy od was. Panie są tak serdeczne.
My jako przedstawiciele kół z Pomorza jesteśmy bardzo zadowoleni.
Ja jestem mega zadowolona, że do koła należę.
Przez tydzień też nie mogłam się z myślami ogarnąć tej wiedzy, ile tam było.
Gdzie my jesteśmy?
Przepięknie, naprawdę.
Po prostu takiej werwy się dostało <laughs> jeszcze bardziej, bo u was naprawdę jest dużo takich ciekawych rzeczy i w ogóle.
Przepiękny projekt. Dziękujemy.